Prowadząca TVP z tatuażami? Co sądzą na ten temat Polacy? Sprawdzamy w kolejnym odcinku Polski Komentujące. Wika. Ciekawe, czy będzie pasować w wieku 80 lat i czy dożyję, bo są rakotwórcze. Pani Wice życzymy zdrówka. Pan Leszek. Widocznie w treściach nie ma treści, tylko woda, więc na czymś uwagę skupić trzeba. Jeśli wystąpi topless, wrócę. Pani Bożena pisze. Jej sprawa. Czasem wydaje nam się, że jesteśmy super. Och i ach. A inni mówią fe. Rzecz gustu. Biedne psy. Pan Zbyszek, kwiecisty komentarz, w którym polskie znaki przychodzą i odchodzą falami. Taka szmaciarska, bolszewicka, lucyferiańska telewizja to też sa w niej są funkcjonariusze osteplowani przez szatana TV Lajno dla takich samych sodomitów. Ludzie normalni powinni tego gówna lucyferanckiego nie oglądać, zmieńcie nazwę na TV Lajno. Pan Jerzy i tak zwane zdanie supeł. Rozumiem, został na tatuaż. Pani Teresa. PiS podzielił kraj na dwa sporty. Nie idźmy tym śladem, każdy człowiek ma prawo wglądu. Czyli pani Teresa przypomina o przepisie regulującym swobodny dostęp do informacji publicznej, ale nie wiem, o jakie dwa sporty jej chodzi. Jeśli macie propozycje, zapraszam do komentowania. Pani Teresa chciałaby w telewizji więcej nagości. Dla pani Teresy mam dobre wiadomości, są takie pakiety. Pan Witold, kolejna osoba zainteresowana tym, co się dzieje z okolicami intymnymi osoby prezentującej wiadomości. Pan Jancello, prawdopodobnie pół Włoch. Jestem ciekawy, jaki tatuaż ma na Pizie, czyli pewnie chodzi o jego rodzinne strony. Pan Andrzej, w przyszłości wnuczki będą szły do przedszkola, bardzo dumni z babci. A wnuczki pana Andrzeja na pewno chodzą bardzo dumni z dziadka na lekcję języka polskiego. Sam Faraon napisał, jaka twarz, taki program, a tatuaże noszą ludzie z przeszłości. I nie jest to ładne IEST. Logiczne, no bo czy każdy człowiek, który się już urodził, nie jest z przeszłości? Bum. Od Waldiego dowiadujemy się, że ustrój państwa jest dziedziczny. Ale mamy też i w drugą stronę. Barburra hejtuje ludzi bez tatuaży. Ci bez tatu tępi i brak wiedzy. I ja tu, jako osoba, która nie ma żadnych tatuaży, chciałbym potwierdzić. I tu mam dylemat, bo nie wiem, czy pan Czesław miał na myśli ładna cholera, czy ładna cholera. I tutaj, zbliżając się powoli do końca, fascynujący dialog. Pan Karol. Kurde, a ja myślałem, że to apaszka wygenerowana przez AI. Ale prawdziwa, bo żywa, rusza się. Wygenerowana przez AI też może się ruszać, ale nie poruszać po świecie. Na koniec jakaś maksyma, mądrość, tym razem od pani Elżbiety. Tatuaże może mieć ten, kto chce. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam, zobaczmy się na żywo 23 stycznia, nisko 24 stycznia, Rzeszów i le.